Piętnaście, kwadrans minął akademicki i pozwólcie serdecznie i gorąco przywitam panie, panów, koleżanki i kolegów na sympozjum z okazji stu trzydziestopięciolecia Słupskiej Kolei Powiatowej. Bardzo nam miło gościć wśród nas starostę słupskiego Pawła Lisowskiego. Serdecznie witamy. Witamy gorąco też wiceprezydenta miasta Słupska Marka Golińskiego. Witam cię. Zaszczycili przedstawiciele dyrektor projektu P L K P K P Gdańsk, pan Remigiusz Krok. Witamy pana serdecznie. No i radni Lotowskiej Służby Stowarzyszeniowej pani Żaneta Błąkowska, członek zarządu Lotu Szczecin. Witamy koleżankę serdecznie. Ale nasze spotkanie by się nie odbyło bez prezesa, nie wiceprezesa, przepraszam, najpierw muszę szacunek oddać, wiceprezesa Rady Regionalnej Federacji Stowarzyszeń Naukowo-Technicznych w Słupsku, koleżanki Krysi Popiel i prezesa Stowarzyszenia Inżynierów Techników Komunikacji R P Edzia Krasiewskiego. I mam na ściądze szybciutko witam i gorąco witam koleżankę Danutę Sroką, regionalistkę Miejskiej Biblioteki Publicznej. Witam pana Piotra Rachwalskiego, Słupska Powiatowa Kolej Benzynowa, prezes, dyrektor. Na ściądze mam też pana Piotra Sikowskiego, prezesa Fundacji Imperia.
Dziękuję.
Prezes, prawda? I prezesa Towarzystwa Numizmatycznego i pana Jana Radkowskiego. Tyle na mojej ściądze. Moderatorem dzisiejszego spotkania będzie koleżanka Krysia, ale ja tutaj wyrażę wszystkim słowa dziękczyny dla pana starosty, że użyczył nam swojej siedziby. Panie starosto, serdecznie dziękujemy za taką dużą pomoc. Dziękujemy bardzo.
Że nie trzeba mieć mikrofonu, więc jeszcze raz ja serdecznie witam w imieniu grupy roboczej i jeszcze raz dziękuję panu staroście, ponieważ jest to napisane, realizujemy to w ramach projektu jako zadanie publiczne Starostwa Powiatowego. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o porządek dzisiejszego spotkania, to zaczynamy od początku, czyli od tej właśnie historii kolei, którą przedstawi nam prezes Stowarzyszenia Komunikacji w Słupsku, jednocześnie kustosz, jeden z kustoszy muzeum, które nazywa się Izba Historii Kolei. Po nim wystąpi koleżanka nasza, która bardzo nam kibicuje w wszystkich zadaniach rozwijających naszą działalność społeczną, pani Danuta Sroka, która będzie mówiła y, y, głównie o stacji podobno kolejowej Korzybie.
Stacja Kultura teraz.
Stacja Kultura się teraz nazywa, ale chcę Państwu jeszcze powiedzieć, właśnie tutaj w tym miejscu to pasuje, wzięliście Państwo te gazety Tramwaj Słupski. W tym tramwaju znajdują się dwa artykuły od dwunastej do dwudziestej pierwszej strony Piotra Kozłowskiego o linii kolejowej Słupsk-Zbudowo i o lokomotywach, które zostały wtedy wprowadzane, oraz o lokomotywie elektrycznej, co na tamte czasy to było bardzo ważne. Oraz artykuł właśnie naszej tutaj przemiłej koleżanki Danuty Sroki w ogóle o działaniach społecznych naszego społeczeństwa, tworzących to środowisko miastotwórczych, powiatotwórczych i między innymi o Izbie Historii.
To chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę i jestem wręcz zaszczycony, że w naszej sali Słupskiego Starostwa dochodzi do takiego, do takiego spotkania. Dziękuję za ten wniosek, bo pani Krystyna ma ogromne doświadczenie w tak, takich projektach i, i też bardzo szybko zareagowała, napisała ten projekt. Tutaj panowie zresztą u mnie byli. No, ogromne wrażenie, bo to jest jednak historia naszego regionu, co by, co by nie mówić. I wa- warto o tym przypominać, warto to kultywować. A też dla mnie taki ważny sygnał, jak patrzę na tą salę i patrzę na Państwa obecność. To tylko dla mnie oznacza, że warto wspierać takie inicjatywy i takie, takie programy realizować. I bardzo się cieszę, że napisaliście ten projekt i też kilka złotówek trafiło dzięki temu do Państwa. Od razu też powiem, że wczoraj na zarządzie powiatu przyjęliśmy program współpracy z organizacjami pozarządowymi, więc myślę, że to nie jest jednostkowa akcja, ale no, myślę, że warto by było, żeby to były takie cykliczne spotkania i żeby, żeby o tym, o tym mówić. Tutaj też no, było zamieszanie przecież z Izbą, tak?
Historii kolei tutaj też bardzo ładnie miasto Słupsk się zachowało. Skorzystając z okazji, to chciałbym podziękować, bo przecież macie swoje miejsce, tak? To też jest niezwykle, niezwykle istotne i ważne. Także cieszy, cieszy mnie to, że jakby samorządy dostrzegają waszą aktywność, waszą rolę i to, że to jest potrzebne, zarówno miasto, jak i powiat. I myślę, że tutaj wspólnie z kolegą prezydentem Markiem możemy powiedzieć, że możecie na nas liczyć i jeżeli będziemy mogli, to zawsze będziemy was wspierać. Starostwo powiatowe jest przed wami, że tak powiem, szeroko otwarte, także dziękuję, że, że jesteście. A ja już nie mogę się doczekać, bo powiem szczerze, też tutaj i ta historia piękna też naszej kolei tutaj w regionie. Korzywiec jest bardzo bliskie, bo gmina Chierbice to też jest miejscowość, z której, z której ja, ja pochodzę. Te inwestycje, o których pan dyrektor mówił, no to przecież to, to jest coś, co nas bardzo żywo i bardzo mocno teraz interesuje. Także jeszcze raz dziękuję, że, że jesteście. Myślę, że tutaj mile spędzicie czas w murach Starostwa Powiatowego w Słupsku. Tego Państwu i sobie życzę. Dziękuję.
Torowe i, no, a, a potem no, po, po prostu zaistniała taka potrzeba, żeby wybudować jednak te, te, te koleje regionalne. Szczególnie o, o to zabiegali, tak jak powiedziałem, ten dyrektor tej fabryki właśnie z Dębnicy oraz właściciele tych majątków ziemskich, bo, bo oni też byli zainteresowani, zresztą niektóre linie tam nawet nazywane były spirytusowe, bo żeby ten spirytus był szybko dowieziony tam do, nawet czy do Szczecina, czy do Berlina. I tutaj ma, mamy pokazane, że jaka pod koniec dziewiętnastego wieku była długość tych linii wąskotorowych, bo oczywiście większość to była wąskotorowe linie, ale, ale też część było też linii niemieckiej, a normalnie tędy przebiegała linia, która była budowa przyczółek dawnego mostu nad Słupią, coś zachował piękne ruiny budynku dworca kolejowego, lub ruiny budynku dworca kolejowego też zachował. No i, a tu mamy plan stacji Dębnica zaciągu tej linii. I tu mam czerwona, to jest ta linia Doliny Słupie, a, a, a zielone, od której to jest właśnie do tej fabryki stacji bocznica, która odchodziła, nie? Tak wygląda właśnie budynek stacyjny w Dębnicy Kartuskiej.
Tu, tu, tu taką, taką makietę mamy tego budynku. No i tu znowu w Dobieszynie ocalały fragment szyny kolejowej. Pozostałość po rampie załadunkowej. Tu hektometrowy słupek tej linii. No przebieg ruiny przystanku kolejowego. Montaże na budynek dawnego dworca kolejowego. No, no i w budowie widzimy taką pocztówkę, jak, jak ten pociąg właśnie stoi na tej stacji w budowie. I, i z budowy do dzisiaj zachowana wieża ciśnień stoi tam. No podjęto budowę potem drugiej linii kolei regionalnej w powiecie Słupska Kolej Powiatowa S A, której ponad dwie trzecie akcji należało do powiatu słupskiego. czternastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku oddano do użytku wąskotorową o dostawie pięćset pięćdziesiąt pięć metrów linię północno-wschodnią Słupsk Dominek Żelkowo-Świecie Smołdzino o długości trzydzieści trzy przecinek sześćdziesiąt jeden kilometra oraz jej odgałęzienie prowadzącą z Żelkowa na wschód do Gargolezy. I to, co już mówiłem, ta linia do Smołdzina sławna była Spirit Band, gdyż inspiratorami jej budowy byli okoliczni właściciele ziemscy, upatrujący w niej dogodnego środka transportu spirytusu produkowanego w lokalnej gorzelni.
Dzieci miejscy nie radzą.
Tu mamy tak, taki plan też i, i po niemiecku te stacje, ale, ale tu będzie taki lepszy trochę, tu, tutaj jest też plan tych linii właśnie i, i, i tu możemy zobaczyć do, do, do Cecenowa to aż, aż tutaj. No i taka ciekawostka, że jeden parowóz stoi właśnie w Muzeum Kolejnictwa w Warszawie dzisiaj, nie?
Że Krysia Popiel i pan Edward Kazierski zaprosili mnie do tego, żeby wgłębić się w tematy związane z kolejnictwem, jeżeli chodzi o naszą kolej regionalną, kolej powiatową. Zrobiłam to na zasadzie kroniki, oczywiście korzystając z różnych źródeł, bo nie jestem specjalistką od tego tematu, niemniej do biblioteki przychodzą różni czytelnicy i też y, mm, przygotowujemy kwerendy związane z najrozmaitszymi tematami. Y, Korzybie przystanek kultura. Dlaczego? Ponieważ Korzybie mnie zainspirowało z tego względu, że dworzec kolejowy, który może, budynek dworca kolejowego, który być może nie jest aż tak cudowny, nie był aż tak pięknym budynkiem, niemniej władze zdecydowały Kępic, że ten budynek będzie przeznaczony na bibliotekę. Bibliotekę w Kępicach. W Korzybiu powstała filia Biblioteki Kępickiej. Nie wiem, czy ktoś z Państwa tam był, jest po prostu przepięknie, uroczo wręcz. To stało się miejsce takie i turystyczne, i integracyjne. Oczywiście jest wypożyczalnia, jest stara kasa, są elementy historyczne. Poproszę, poproszę prezentację. Czyli nasze Korzybie, znajduje się to kulturalne Korzybie, mała wieś w powiecie słupskim, znajduje się w gminie Kępice, jak nam wszystkim wiadomo. Przystanek osobowy i bocznica szlakowa. Wcześniej było to rozbudowane torowisko o znaczeniu gospodarczym i osobowe, i towarowe pociągi tam się mijały, ponieważ było to aż pięciokierunkowy węzeł, czyli węzeł, który naprawdę przepustowość miał bardzo dużą. Dworzec, ten budynek dworca w Korzybiu również został wybudowany na potrzeby osób, które podróżowały w dziewiętnastym wieku. I e, poproszę następny slajd. To jest ten jeszcze przedwojenny, przedwojenna fotografia, którą znalazłam. Budynek wygląda imponująco. Na górze znajdowały się mieszkania, na dole były kasy, poczekalnie, pomieszczenia administracyjno-gospodarcze. I dwie linie kolejowe. Linia kolejowa czterysta pięć i dwieście dwanaście. czterysta pięć oczywiście jeszcze istnieje, dwieście dwanaście również we fragmentach. I tu wielki ukłon w kierunku Słupskiej Powiatowej Kolei Drezynowej, ponieważ gdyby nie opieka regionalistów, osób, które kochają kolej, kochają generalnie Pomorze, gdyby nie zadbanie tych osób, to generalnie ta kolej pewnie już, te torowiska już by nie było, nie byłoby tych przepięknych terenów, nie można by było oglądać tych przepięknych terenów wokół. Odcinek Korzybie-Bytów budowany był właśnie dwuetapowo. Tutaj znalazłam dwie daty, tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt cztery. Przez kolejne lata były dobudowywane.
Bismarck, który żył na przełomie, urodził się w tysiąc osiemset piętnastym, zmarł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. On naprawdę mocno wpłynął na to, że koleje pomorskie były i, i oczywiście te stacje kolejowe były tak rozprowadzone, żeby mógł on dojechać do Kępic, gdzie z Kępic jeździł do Berlina, gdzie przyjeżdżali do niego no, różne osobowości, bo przecież był żelaznym kanclerzem, był postacią w ówczesnych czasach, jeżeli chodzi o Prusy, bardzo istotną dla Prus. I układ torów, tam na następnym, na następnej slajdzie będzie układ torów pokazany, ale wpisano tutaj jeszcze też informację o tym, co się zadziało po pierwszej wojnie światowej. Bo odcinek Lipusz, Bytów-Lipusz został przedzielony granicą polsko-niemiecką. I też zaczęły się jakieś problemy związane właśnie z tym, że jednak oddzielenie granicy spowodowało to, że też podzielono, podzielono torowisko. W okresie dwudziestolecia międzywojennego rozebrano pogranicze w Karben-Lipusz Ruch, a potem włączono, oczywiście odnowiono, odbudowano w trzeciej Rzeszy właśnie tą, te tory. Historia stacji węzłowej właśnie jeszcze w Chorzybiu. Tutaj na zdjęciu pokazana jest właściwie już wieża wodna. I tak się zastanawiałam, szukałam, tak, ale wie, nazywana wieżą wodną. Tak się nazywa. Tak, tak się nazywa. I w każdym razie nie jest może piękna, ale jednak ma jakieś znaczenie związane z infrastrukturą kolejową. Jakieś. Ma znaczenie związane z historyczną infrastrukturą kolejową. Poproszę następny slajd. I w dwa tysiące osiemnastym roku samorząd Kępic podejmuje decyzję, nie, nie zostaje zburzony, tak jak wiele, wiele takich infrastruktury kolejarskiej, gdzie kończą się tory i, i, i gdzieś tam zaczyna się historia związana z, z rozbiórkami. Tu postanowiono w takim budynku pokolejowym posadowić bibliotekę. I to jest szalenie ważne, ponieważ biblioteka to informacja, więc podróże, podróże koleją do książek czy książką do kolei to jest bardzo istotne dla ludzi.
Opowiedział nam o tej Izbie, jak ją tworzył, jak zbierali eksponaty i też o wspomnieniach ze swojej pracy zawodowej. No właśnie nie wiem, mnie się wydaje, że ja będę tak puszczać, a ty będziesz mówił, co po prostu uważasz, tak? No
To wszyscy Państwo wiecie chyba już bracia, bracia Wielkiego obserwatorzy, że nasz twórca Edward Kasielski, Ryszard Nikitiuk, żeśmy postanowili otworzyć Izbę Historii Kolei.
tak, mów swoimi słowami.
Ja chcę wspomnieć, że ja jestem od trzydziestego piątego roku tutaj na tych ziemiach, wtedy jeszcze jako kolejarz przedwojenny dostał bilet w jedną stronę do miejsca służby, gdzie napisano bezpośrednio z powrotem, do Zalewskiej Lubelskiej i mógł zostać tam cały został. I tak zostałem się.
Edward Kasielski, prezes Stowarzyszenia Inżynierów Techników Komunikacji w Słupsku i, no i jednocześnie tu organizator tej Izby Historii Kolei. I, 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 i tak no, mogę powiedzieć, że w sercu, jak, jak grom z jasnego nieba, dostaliśmy taką wiadomość, że, że musimy się wyprowadzić z, z tej dawnej Izby Historii Kolei. No, no i, i, i natychmiast uruchomiliśmy no, no wszystkie tam wici, gdzie by tą izbę ewentualnie na nowo wprowadzić. No, w pierwszym rzędzie na, na, no sobie tak, że trzeba to jednak pójść do pani prezydent i byliśmy u pani prezydent Makuch i, i, i dostaliśmy propozycję nowej siedziby w samym centrum Słupska właśnie na, na Filmowej dwa, gdzie się obecnie zajmujemy, nie?
Ryszard Nikitiuk, współtwórca razem z Edkiem Kasielskim tej Izby, Izby Historii Kolei. Po otrzymaniu tego nowego lokalu na kolei, żeśmy otworzyli izbę, to już dziesięć lat minęło. W związku teraz z wypowiedzeniem umowy przez kolej dla nas szukaliśmy y, miejsca, no tu tak jak Edek powiedział, był pani prezydent i wskazali nam miejsce tutaj na Filmowej dwa, dwa i prze-, zaczęliśmy się przeprowadzać, nie? Także roboty mamy dosyć dużo. Zapraszamy, nie wiem kiedy konkretnie daty, żeby ustalić datę tego otwarcia, tak co do dnia to, to, to będzie trudno, no ale będziemy się starać, żeby jak najszybciej, ale widzi pan, ile tu jest, jest roboty, jeszcze wszystko w nocy.